Cześć, witam wszystkich, tutaj Agata z Tur-tur Bloga. Ponieważ jestem już kilka tygodni w Polsce, przyjechałam tutaj na święta, byłam na Sylwestrze, jak co roku z moimi przyjaciółmi, no ale jednak no, muszę tutaj być z takich względów rozmaitych formalnych, mam sporo spraw do załatwienia, lekarzy do, do odwiedzenia, podatków do <laughs> zapłacenia i tak dalej. Um, więc ten mój pobyt się przedłuża e, i przyznaję szczerze, że po tym jak już się nacieszyłam całym moim otoczeniem, przyjaciółmi, rodziną, świętami i tak dalej, świętami bez śniegu, to zaczynam za tą Turcją tęsknić, a ponieważ zaczyna do mnie docierać dużo waszych komentarzy i zapytań, jak ogólnie podsumowuję moje życie w Turcji, jak mi się mieszka w Turcji, zresztą jest to jedno z najczęstszych pytań, właśnie jak się żyje takiej Polce, kobiecie w Turcji, to dzisiaj pora, żebym odpowiedziała na właśnie to pytanie. Zacznijmy od tego, w skrócie od mojej historii pobytu w Turcji. Mam zupełnie inne wykształcenie, zupełnie inne zainteresowania i kompletnie się Turcją nigdy w życiu nie interesowałam, nic o niej nie wiedziałam. Natomiast no, nastąpił w moim życiu już po studiach taki moment, kiedy szukałam jakiejś pracy i chciałam wyjechać za granicę, żeby trochę się, że tak powiem, o życiu nauczyć. I tak zupełnie przypadkiem trafiłam do Turcji. Trafiłam tylko na jeden sezon, to nie było na zawsze, to nie było na długo, bo to było dosłownie chyba cztery miesiące wtedy, w dwa tysiące piątym roku, więc już jakiś czas temu. I po tym pierwszym sezonie pracy, pełnym różno rozmaitych przygód, e, spodobało mi się na tyle, że postanowiłam wrócić i odkryłam wtedy właśnie branżę turystyczną, zakochałam się w tej pracy, stwierdziłam, że będę pilotem, przewodnikiem, rezydentem, że jest to coś, co mnie bardzo zainteresowało i tak wchłonęło. Moje pierwsze pobyty, mieszkanie w Turcji za- zaczęło się od takich kilkumiesięcznych e, kontraktów, kiedy ja wyjeżdżałam do pracy i potem po sezonie zjeżdżałam do Polski albo ja wyjeżdżałam akurat do Maroka na zimowy sezon pracy. Ten cały proces przystosowywania się do życia w Turcji u mnie wyglądał bardzo łagodnie, bo ja nie musiałam um, jakby mieszkać tam, wynajmować mieszkania, wszystko za to robił mój pracodawca. Wszelkie formalności, wizy, pozwolenia. Z czasem jak gdyby zapragnęłam w Turcji być już dłużej, to już ze względów osobistych i stwierdziłam, że okej, dobra, to w takim razie sprawdzę, jak będzie na dłużej, zobaczymy, czy mi się spodoba. Jeżeli mi się spodoba, no to zostanę w Turcji na stałe. Ja miałam czas na to, żeby Turcję poznać, żeby o niej dużo doczytać, bo najpierw opowiadałam o niej moim klientom, moim turystom, uczestnikom, uczestnikom moich wycieczek. No więc po prostu stopniowo się z Turcją zapoznawałam. To było bardzo fajne, bo ja później to konfrontowałam z rzeczywistością, czyli jak już zamieszkałam w Turcji na dłużej, na tak bardziej na stałe, no to faktycznie widziałam jak te teorie i te historie z internetu, czy z podręczników, czy, czy z jakichś przewodników mają się do rzeczywistości. I powiem szczerze, że fajne jest to, jest to dzisiaj tak z perspektywy czasu postrzegam, że to był fajny sposób na to, żeby właśnie się zadomowić w danym kraju i go po prostu polubić. Od czego muszę zacząć, jeżeli chodzi o mieszkanie Polki, kobiety w Turcji? Po pierwsze, Turcja jest gigantycznym krajem, jak zapewne wiecie albo się domyślacie. I każda historia osoby mieszkającej w Turcji i też różnej narodowości to będzie trochę inna. Dlatego, że to zależy, czy mieszkasz, nie wiem, w Stambule, w mieście, które ma dwadzieścia milionów mieszkańców i po prostu jest gigantycznym, zakorkowanym, pełnych różnych ludzi miastem, czy takim miejscu jak ja mieszkam, bo ja mieszkam w Alanyi, nad Morzem Śródziemnym, w kurorcie turystycznym, gdzie większość ludzi żyje z turystyki, chociaż już nie tylko, bo to się zmienia. Miasto ma teraz, no powiedzmy, tak się szacuje, około dwieście tysięcy mieszkańców, a kiedy ja się do niego sprowadziłam, kiedy ja tam zaczynałam pomieszkiwać, miało dziewięćdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców, więc tylko pomyślcie, jakie nastąpiły po prostu wielkie zmiany przez ten czas i jak to miasto się rozwinęło. No ale mimo wszystko jest to mała mieścina tak naprawdę, w której, która ma to taki dosyć specyficzny charakter, taki bardziej wyluzowany, taki trochę bardziej wakacyjny. No i już sam, samo to, że to jest najcieplejszy region Turcji, bo Riviera Śródziemnomorska to jest najcieplejszy rejon w całym kraju, więc też pogoda panuje tam specyficzna i dlatego też dużo osób mi <laughs> zazdrości, że mieszkam w takim miejscu, gdzie jest dużo słońca i to prawda, że to jest jeden z takich argumentów, że, że faktycznie chce się tam być, bo to słońce jest przez wiele dni w roku. Jeżeli są deszczowe, to są takie konkretne deszcz, taki intensywny i, i burze, ale one mają pewien jakiś tam okres i potem te burze mijają i jest naprawdę fajnie i na przykład w nocy leje, a rano jest piękna, słoneczna pogoda. No także to wszystko jest, ułatwiało mi na pewno decyzję o, o zamieszkaniu w Turcji, bo, bo wiedziałam, że ja będę mieszkać w Alanyi ze względu na moją pracę, na to, że się wyspecjalizowałam w turystyce. Jest też dużo Polaków, turystów, także nie jestem tak zupełnie odcięta od polskości, od mówienia po polsku, no bo mam z, z, z nimi kontakt. Także pamiętajcie zawsze, że jakby opowieść o Turcji osoby, która mieszka na wschodzie, która mieszka w Izmirze, w Stambule, w Ankarze będzie się bardzo różniła od tego, co ja mam do opowiedzenia. To są zupełnie dwie różne historie, każdy z nas ma rację i każdy z nas ma tą rację trochę inaczej. Jak mi się mieszka jako Polce? Powiem w ten sposób. Jedną z najfajniejszych rzeczy, które mnie w Turcji jakby spotykają cały czas przez te dwanaście już lat pomieszkiwania, mieszkania w tym kraju, to jest podejście ludzi generalnie do siebie nawzajem i do obcych. Turcy są, może niektórzy się zdziwią, ale w sumie nie będę się tym przejmować, bo to są moje doświadczenia. Turcy są bardzo otwartymi ludźmi, tolerancyjnymi. Są to oczywiście muzułmanie, natomiast oni do innowierców, do osób o innych zestawie obyczajów podchodzą w dosyć taki otwarty sposób. Oczywiście, na pewno między sobie coś tam, między sobą coś tam sobie gadają. Na przykład ja nie specjalnie przepadam za mięsem i spotyka mnie z, te, z tego powodu dużo rozmaitych komentarzy, jak to można nie jeść mięsa.
Ale nie jest to w żaden sposób, nie wiem, agresywne, nie jest to niesympatyczne, nieprzyjemne, tylko raczej takie dobroduszne, hmm, co za dziwna Polka, nie? Co za dziwny człowiek. Miałam przez te dwanaście lat tylko jedną czy dwie sytuacje, kiedy ktoś coś źle do mnie w twarz powiedział i nie było to przyjemne, gdzieś tam jakaś obca zupełnie osoba. Generalnie nigdy nie czułam się w Turcji w jakiś sposób, nie wiem, niechciana, nietolerowana. Nikt nie wymaga ode mnie, żebym się w jakiś sposób do nich dostosowywała. I to jest też istotne trochę w związku z religią, bo kojarzy się wielu osobom, że jak jest w danym kraju islam, no to wszyscy się muszą dostosować do tego islamu, natomiast Turcy do, tego, do, do religii podchodzą w bardzo taki liberalny sposób i sami między sobą są też bardzo różnie nastawieni do religii. Jedni praktykują, inni nie. I w związku z tym nie oczekują od obcokrajowca, że po pierwsze będzie zaraz głowę chustką zakrywał, tak jak niestety wiele osób myśli o Turcji, że tutaj trzeba, nie wiem, jakiś tam mieć specyficzny strój i tak dalej. Ja ubieram się tak, jak się ubieram w Polsce. Nie ubieram się ani w bardziej zakryty sposób, ani w bardziej odkryty sposób. Akurat taka jestem, że nie chodziłam nigdy w życiu w miniówkach, bo nie, nie czułam się w nich komfortowo, więc nie mogłam tego przetestować, jak to jest chodzić w mini w Turcji, ale chodzą w tej chwili, widzę i Turczynki, i Europejki, i e, nie ma z tym problemu. Jeżeli ktoś na przykład dowie się, że jestem z Europy czy z Polski, ludzie zakładają, że jestem chrześcijanką, też nie ma z tym problemu, zarówno w mojej jakiejś tam rodzinie, w moim otoczeniu tureckim, osób mi bliskich, też nikt ode mnie nie wymaga, żebym, nie wiem, od razu e, przechodziła na islam, broń Boże, bo e, wierzący taki muzułmanin wie, że namawianie do zmiany religii jest grzechem. Oczywiście są wynaturzenia, są przegięcia, ale o tym nie mówimy, mówimy o moich doświadczeniach, tak? Miałam jedną taką sytuację, że, że jakiś facet taki bardzo konserwatywny skomentował, e, że, że może będę chciała zmienić religię, skoro mieszkam w Turcji, bo tak mi będzie wygodniej. Powiedziałam, że chyba się chyba oszalał i żeby się popukał w głowę i generalnie temat zakończyłam. I to była tylko jedna znowu taka sytuacja przez tyle lat. Też obca mi osoba, więc w ogóle olać ją. Zresztą wielu jest Turków niewierzących, niepraktykujących, ateistów i oni normalnie żyją w społeczeństwie jakoś, także tak. Kolejna sprawa to e, jak jest być kobietą. Być kobietą w Turcji. E, są takie, takie rzeczy, są takie miejsca i sytuacje, kiedy w Turcji te role są podzielone. E, Na przykład w bardziej tradycyjnych rodzinach, nie wiem, kobiety trzymają się z kobietami na jakichś tam imprezach, spotkaniach rodzinnych, mężczyźni trzymają się z mężczyznami. Ja nie mam do czynienia z tak tradycyjnymi społecznościami, no bo żyję w mieście, nie żyję gdzieś na wsi, na wschodzie, gdzie takie obyczaje gdzieś tam zostały, tylko w mieście wśród ludzi w miarę nowoczesnych, chociaż na przykład w otoczeniu moim bliższym są osoby, które wywodzą się ze wsi, pochodzą ze wsi, no ale jednak one też uległy takiemu unowocześnieniu i dla nich czasami są takie, czasami są takie, jak gdyby nie ma z tym problemu i oni sami między sobą też się mieszają towarzysko, chodzą, nie wiem, na imprezy, piją alkohol i tak dalej, ale mają też na przykład taki szacunek dla starszych, coś, co jest taką raczej tradycyjną cechą. Czasami są też sytuacje, że wiadomo, trzeba się bardziej grzeczniej zachować i trzeba bardziej tak skromnie podejść. Wiele kobiet na przykład mm, nie podoba się to, że, że nie wiem, czasami tradycyjny facet, nie wiem, nie będzie patrzył nam w oczy, albo że y, nie będzie nam podawał ręki, jeżeli jesteśmy w towarzystwie innego mężczyzny, albo bywa w niektórych miejscach, że kelner nie przyjmuje od ciebie najpierw zamówienia jako od kobiety, tylko najpierw od mężczyzny. Ale to wynika właśnie paradoksalnie, ja o tym kiedyś na blogu pisałam, zalinkuję ten tekst, to wynika bardziej z takich różnic kulturowych i takiego innego podejścia do szacunku. Kobieta jest raczej taką, do kobiety się podchodzi w taki sposób, że trzeba, że, że, że ona wymaga jakby troszeczkę ochrony, bo facet się zawsze obroni i sam potrafi dać w komuś w mordę, natomiast kobieta to jakby troszeczkę ma inny jakby status. Jeżeli ja jestem na przykład z jakimś facetem, to drugi facet nie będzie jakoś tam, nie wiem, sam bardzo nawiązywał ze mną kontaktu, patrzył mi w oczy, bo to jest taki ewidentny sygnał flirtu. Trudno to przełożyć na jakieś europejskie normy. To po prostu wynika z tego, że um, kobiety jak gdyby mają w tej kulturze takiej tradycyjnej, e, tureckiej, czy, czy no trochę muzułmańskiej, tak można powiedzieć, mają trochę inne miejsce, faceci mają trochę inne miejsce i ta odrębność kobiety jest bardzo ważna. To dlatego niektóre kobiety noszą chusty, dlatego że nie chcą po prostu być zaczepiane, e, nie wiem, traktowane jako obiekt flirtu przez obcych mężczyzn. I ja osobiście miałam z tym do czynienia i bardzo po, po życiu jakimś tam już w Turcji, po iluś latach bycia w Turcji, nie dziwię się tym kobietom, bo czasami faktycznie ten temperament południowca bierze górę. Kiedy w Polsce naprawdę siedzisz gdzieś tam, nie wiem, podróżujesz, czy siedzisz gdzieś w knajpie i nikt na ciebie nie zwraca uwagi, na ciebie jako samotną kobietę. Tak w Turcji i w ogóle w takich krajach no, azjatyckich już troszeczkę inne jest do tego podejście. Inna sprawa, że trochę turystyka tutaj nabrudziła, to znaczy na, narobiła trochę ludziom w głowach, bo dużo dziewczyn przyjeżdża, dużo kobiet przyjeżdża w takim celu, żeby, nie wiem, dobrze się zabawić, no nie ukrywajmy tego. W związku z tym czasami takie pojedyncze kobiety odbiera się jako takie, które wysyłają jakiś sygnał do mężczyzn, że chcą z kimś sobie poflirtować na przykład. No ja nie chcę i muszę być po prostu taka jak Turczynki, czyli po prostu a, bardziej niemiła i e, taka bardziej zimna w stosunku do obcych facetów. Po, po iluś tam latach nauczyłam się e, <laughs> ignorować jakieś tam zaczepki i w sumie powiem wam szczerze, że czuję się z tym przynajmniej swobodnie. Mam, mam taką swoją, swój taki, swoje miejsce dystansu i generalnie e, jest okej. Nie wymagało to, we, to ode mnie jakiegoś tam mega, nie wiem, poświęcania się. Zachowuję się normalnie na co dzień normalnie. E, <laughs> tak. Zachowuję się na co dzień normalnie, natomiast e, faktycznie jeżeli ktoś nie wyczuwa tego mojego dystansu, to ja muszę dać moim zachowaniem do zrozumienia, że ja po prostu nie jestem z takich osób, które od razu do wszystkich puszczają oczka i będą się zaprzyjaźniać z jakimś facetem, no tym bardziej, że jestem osobą zajętą. Gdybym była wolna, może byłoby inaczej, nie wiem.
Kwestia religii. Tak jak już mówiłam wcześniej, nikt ode mnie nie wymaga zmiany religii albo dostosowania się do islamu. Moi, moje tureckie otoczenie też nie wymaga ode mnie, żebym się dostosowała do, do świąt, żebym świętowała razem z nimi. Podobnie jak ja nie wymagam, żeby oni ze, mnie, ze mną świętowali Boże Narodzenie. Także pod tym względem jesteśmy dogadani i nie ma tutaj żadnego zgryzu. Dużo osób spodziewa się, że na przykład ślub z obywatelem tureckim oznacza momentalnie, że trzeba zmienić religię i trzeba być od razu muzułmanką. Pierwsze słyszę i nie wiem, skąd te rzeczy się biorą, ale to są po prostu straszne ściemy. Jeżeli ktoś na przykład wymusza na kimś zmianę wiary, to czy to jest muzułmanin, czy to jest chrześcijanin, to wydaje mi się, z tego co wiem o religiach rozmaitych na świecie, wydaje mi się, że to jest grzech. Kto taki grzech popełnia, to już jest jego sprawa, jego problem, że tak powiem, ja się w to nie mieszam, ale moje otoczenie, akurat mam szczęście, że, znaczy szczęście, no sama sobie takie otoczenie wybrałam, że nikt na, na mnie takiej presji nawet nie myślałby, żeby wy, wytworzyć taką presję na mnie, że ja musiałabym zmienić religię, żeby się dostosować do tureckich norm. Bzdura. Kolejna sprawa to oczywiście bardzo ważny argument na temat tego, jak mi się mieszka w Turcji, czyli pogoda i takie warunki naturalne. O klimacie już wspominałam, naprawdę się w Alanyi mieszka fajnie pod tym względem. Latem nie masz problemów, w co się ubrać, w zimie właściwie też większego problemu nie masz, bo ta pogoda jest taka w miarę stabilna i owszem, jest chłodniej, nosi się, my nosimy płaszcze, bo turyści to niekoniecznie, ale my mieszkający w Turcji, w, w Alanyi nosimy płaszcze i jakieś tam cieplejsze buty i grube dżinsy i swetry, ale nie jest to takie zimno i nie jest to taka plucha i wiecie, taka szarość, która panuje w Polsce, więc to na pewno jest taką rzeczą, która, która jest fajna. To, to, to naprawdę, to niby nie ma znaczenia, bo to jest tylko pogoda, by się tak wydawało, że są ważniejsze rzeczy niż pogoda, ale jednak ona jakoś wpływa na psychikę i im więcej słońca, ja zauważyłam, że odkąd mieszkam w Turcji, jestem bardziej optymistycznie nastawiona do życia. To na pewno. Kolejna rzecz to takie warunki naturalne, czyli no to, że raz, że miasto jest niewielkie, można je przejechać, nie wiem, z jednej na drugą stronę w kilkadziesiąt minut. Bardzo blisko są góry, bardzo blisko jest morze i piękne plaże, więc niezależnie od pory roku można z tego korzystać. Jeżeli się na przykład lubi sport, tak jak ja właściwie w Turcji mi się to jakby tak bardziej rozkręciło, że zaczęłam lubić sporty i spacerowanie na świeżym powietrzu, nie wiem, bieganie, jazdę rowerem, no to zdecydowanie super. To jest, to jest piękna, to jest miejscowość dla właśnie osób, które lubią taką aktywność na świeżym powietrzu. Powstają drogi rowerowe, z tym nie jest dobrze. Generalnie rowerzysta w Turcji i w moim mieście tak samo jest na najniższym szczeblu drabiny ewolucyjnej, także po prostu jemu się nie należą żadne prawa i ktoś, jeżeli kiedykolwiek narzeka na prawa rowerzystów w Polsce, to powinien przyjechać sobie do Turcji i na tej podstawie od razu mu przejdzie. Jak jeździłam w Polsce rowerem, to widziałam, że po prostu jest to tutaj taki komfort i taka kulturka, że o Jezus Maria, tak bym chciała, żeby kiedyś było w Turcji.
I tu będą trochę takie właśnie minusy, jeżeli chodzi o jazdę rowerem, taką kulturę w ogóle ruchu ulicznego, no to to jest, mówiąc krótko, no wymaga to poprawek i na pewno nie jest to jakaś super sprawa i, i często na to narzekam. Na to, że Turcy się średnio stosują do przepisów, że pieszy też, podobnie jak rowerzysta, pieszy jest trochę wyżej od rowerzysty, ale nadal nisko i jemu się wiele praw nie należy, więc trzeba mieć oczy dookoła głowy, także jako kierowca też trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo różnie się ludzie na ulicach zachowują. Przez to też jest człowiek taki bardziej elastyczny. Jak ja prowadzę samochód w Turcji, to jestem bardziej nastawiona na obserwowanie ruchu, na bieżąco, na to, co się dzieje, niż na to, jakie są znaki. Poziome, pionowe, światła i tak dalej, bo po prostu bardziej się liczy to, czy ktoś mi wyjedzie, czy mi ktoś nie wyjedzie. Natomiast w Polsce wiadomo jest troszeczkę inaczej i mam trochę czasami kłopoty z tym, jak w Polsce, żeby ogarnąć tą ilość wszystkich znaków, które gdzieś tam są przy drodze postawione. Z, z, tak, z taką tureckim takim jakby luzem, z tym się też wiąże y, taka cecha, która mnie jako poznaniankę, jako pyrę poznańską bardzo denerwuje, i brak planowania. Wygląda to tak, że po prostu e, Turcy działają tak bardziej na hura. I oni nie potrafią sobie na przykład, nie wiem, planować w kalendarzyku rozmaitych zadań. Znaczy pewnie takie osoby są, ale ja ich <laughs> bardzo mało poznałam, albo raczej może mogę powiedzieć, że ich nie poznałam. Bo w moim otoczeniu są osoby, które po prostu hura, robimy coś i robimy to za godzinę albo za pięć minut, natomiast o tym, co za miesiąc, nie wiem, za rok, albo nie wiem, za, za w ogóle w przyszłym tygodniu, to się tak mówi na zasadzie, no może gdzieś tam pojedziemy, ale to zobaczymy, to się okaże, albo myślimy, że pojedziemy, a potem się okazuje, że jednak w sumie to zmienimy plany, to nie jedźmy, pojedziemy w przyszłym tygodniu. No mnie to osobiście trochę wkurza i mimo tylu lat jeszcze się do tego nie do końca przyzwyczaiłam, bo ja lubię osobiście tak sobie zaplanować i potem według tego planu iść. No ale nie zawsze tak w Turcji się da. Szczególnie to jest wkurzające, jeżeli chodzi o pracę, o różne rzeczy, które są w pracy. No ale no cóż, siła spokoju. Generalnie w Turcji tego, coś, coś, to co się nauczyłam, to jest większa cierpliwość i taka większa siła <laughs> spokoju w stosunku do rozmaitych ludzkich przywar. Także już się tak nie denerwuję, już się tak nie spalam, jak kiedyś na to, że Jezu, czemu oni się spóźniają na przykład, a czemu nie dotrzymują słowa. To po prostu wynika z trochę innej kultury i no i to nie jest to, że oni tacy, że są gorsi i że chcą gorzej, tylko po prostu oni tak mają, no i tyle. Z drugiej strony to takie ich, ten taki ich luz bardzo się też w życiu przydaje i odstresowuje coś takiego, jak wiesz, że nikt cię nie goni, że ym, jak trzeba coś zrobić, to jest mobilizacja i się robi. Natomiast jak nie trzeba, to się to <laughs> przeciąga. I wtedy jutro się staje pojutrze, pojutrze się staje za tydzień i jakoś się okazuje, że to wszystko jest możliwe, że nie trzeba być tak strasznie spiętym. Zawsze jest czas na tą filiżankę tureckiej herbaty, więc to jest bardzo fajne, że idziesz, nie wiem, do banku i ludzie cię częstują herbatą. I to, co mi się bardzo podoba i z czym się mi bardzo dobrze mieszka w Turcji, przy czym, okej, ja mieszkam w małej miejscowości, ale myślę, że to i tak jest istotne, jak o tym powiem, że ja się czuję w Turcji bezpiecznie.
I teraz ja wiem, co sobie różnie osoby mogą myśleć, że, że Turcja, że tam, nie wiem, sytuacja polityczna, że, nie wiem, zamachy terrorystyczne, że Kurdowie, że jakieś takie rzeczy. Okej, nie neguję tego, to jest. To nie jest tak, że to jest bardzo stabilny kraj, dużo się różnych rzeczy działo i dzieje i to nie od dziś, nie od wczoraj, nie od zeszłego roku, ale od wielu lat. Natomiast ym, ich w ogóle sposób prowadzenia polityki jest też taki, że mnie to zawsze szokuje i ja po prostu odcinam się od tego, bo nic nie kumam. Im więcej jestem w Turcji, więcej znam turecki, tym mniej rozumiem to, jak ta polityka wygląda i, i zagraniczna, i wewnętrzna. Ale to, co jest istotne, to to, że ludzie są bardzo blisko siebie. I dlatego też właśnie jako kobieta, ale niekoniecznie, generalnie jako człowiek, po prostu czujesz się w Turcji bezpiecznie, bo wiesz, że zawsze ktoś, że jakby zawsze kogoś interesuje, czy wszystko u ciebie w porządku. I to nawet obce osoby. Mam na myśli, że jeżeli się poczuję źle na ulicy i nie wiem, usiądę, będę musiała usiąść i będzie po mnie widać, że nie wiem, zbladłam albo jestem u kresu y, sił i zemdlenia i coś tak dalej, to zawsze się znajdzie ktoś, a to sklepikarz, a to jakaś babcia na przystanku, ktokolwiek, kto zapyta mnie, czy wszystko w porządku, czy jest okej, czy nie pomóc, czy nie zaprowadzić. Jeżeli na przykład ktoś, ktoś mnie zaczepia, na przykład jakiś facet, nie wiem, powiedzmy, no są takie sytuacje i to wszędzie na świecie, to od razu są osoby, które mnie bronią. Od razu są osoby, które w stanie są biec za tą osobą, która na przykład coś ci wyrwała, nie wiem, z ręki torebkę i tak dalej i są w stanie ją po prostu wrzucić na ziemię i zbić jej, zbić jej skórę. <clears throat> Bo, bo, bo oni są tacy, że oni od razu się rwą do reakcji. To nie jest tak, że na przykład, no wiele jest takich sytuacji niestety znamy z życia codziennego, że ktoś kogoś na przykład w tramwaju zaczepia, albo jest ktoś pijany, albo jest jakiś tam w ogóle głupio się zachowuje i wszyscy po prostu w swoje tylko telefony, albo w swoje książki, albo patrzą w okno i mają to gdzieś. W Turcji się bardzo szybko od razu angażują i taka sytuacja typowo autobusowa od razu powoduje, że jest pozamiatane, bo od razu się robi wielka awantura i po prostu e, przez to czujesz naprawdę, że nie jesteś w tym kraju sam albo sama. Podobnie jest też z kradzieżami. E, kradzieże są dużo mniej mm, okej, w metropolii, w Ankarze, w Stambule, ja okej, rozumiem, bo tam po prostu cały element z całego, z całej Turcji i wszyscy, cały najgorszy element właśnie jeździ tam, no bo to jest ich miejsce zarobku. <laughs> Także się nie dziwię, że tam jest więcej kradzieży i więcej takiego, no niestety, no takiej, takiego rynsztoka. Ale jeżeli chodzi o taki normal, taką normalną codzienność, to owszem, zarówno w Polsce, jak i w Turcji mnie okradano, więc mam porównanie. Natomiast wiele razy w Turcji zdarzyło mi się, że coś na przykład zgubiłam, albo coś wypadło mi z torebki i ludzie mnie gonili przez pół ulicy, żeby mi to przynieść, albo jeżeli zgubiłam coś i to nawet telefon komórkowy w knajpie, w restauracji zostawiłam, bo mi się, nie wiem, wysunął z torby, tak mi się kiedyś zdarzyło, to zawsze, zawsze to się znajdowało. To nie było tak, że na, ludzie nabierają wody w ustach i po prostu nie znajdziesz już tego, tylko przeciwnie, zawsze jest ktoś, kto ci to odda.
Dla mnie to jest super sprawa, zresztą wystarczy widać, jeżeli jest się na wakacjach, chociażby jesteście na wakacjach w kurorcie jakimkolwiek, to nie jest tylko w kurortach, tak jest wszędzie, że kawiarnie, restauracje zostają zamknięte na noc i na zewnątrz przed kawiarnią stoją normalnie stoliki, obrusiki, krzesełka, nie wiem, e, cukierniczki i nic się z tym nie dzieje, to nie ginie. Podobnie, nie wiem, na przykład jakiś sprzęt do, do e, zabawki, do pływania albo coś w tym stylu, na przykład w sklepikach takich turystycznych w okolicach hoteli, też to nie ginie, z tym się nic nie dzieje. Dla mnie jest to szok. Ja mimo tylu lat mieszkania w Turcji wciąż po prostu na to tak patrzę z taką rozdziawioną buzią, że coś takiego jest możliwe i się okazuje, że można nie kraść. Naprawdę można. Wow. I co jeszcze lubię w Turcji na koniec i z czym mi się dobrze żyje, to fakt, że um, ja Turcję nazywam trochę taką po prostu Polską, ale trzydzieści lat wcześniej. Mam na myśli takie, taki konsumpcjonizm. E, oczywiście, okej, on teraz w Turcji jest straszny, bo się rozkręca, teraz ludzie się bogacą, e, dużo kupują i zaczyna się to trochę takie, takie no, no robi się tak, ale jeszcze trochę jest przywiązanie do, nie wiem, naturalnego jedzenia i to nie jest moda, tylko po prostu tak zawsze było, e, że się je, nie wiem, kuchnię domową, bo mama najlepiej gotuje i gdzieś tam zawsze jakaś każda gospodyni domowa ma swojego dostarczyciela, e, nie wiem, mleka ze wsi, mleka prosto od krowy, jajeczka ze wsi, kurczaka ze wsi i tak dalej. Na bazarze możesz pójść i obkupić się w naturalne produkty, szczególnie w takim rejonie, który jest rolniczy, tak jak u mnie, że te produkty nie są zwożone gdzieś tam z całej Turcji czy z zagranicy. Ja nie kupuję, nie wiem, pomidorów z Hiszpanii, bo nie ma takiej potrzeby, po prostu w Turcji jest obfitość tych naturalnych, dobrych, zdrowych produktów i dlatego odkąd mieszkam w Turcji też odżywiam się zdrowiej, czuję się zdrowiej, czuję się lepiej, e, oliwa z oliwek, no taka typowa kuchnia śródziemnomorska, e, więc to jest na pewno bardzo istotne, że mam e, w mojej mieścinie mam po prostu mniejsze takie zatrucie środowiska, nie ma tam fabryk, jest świeższe powietrze. No i na koniec jeszcze tej mojej bardzo przydłu- przydługiej wypowiedzi, bo z tego trochę wyszła taka historia mojego życia, ale mam nadzieję, że dla Was to jest ciekawe, to jeszcze kwestia bardzo, bardzo istotna. Ja e, od prawie początku moich wyjazdów do Turcji uczyłam się języka. Ja angielski ograniczyłam od początku do minimum i od początku starałam się uczestniczyć w tym, w tej tureckości i uczyć się tureckiego, żeby móc się porozumieć z ludźmi. Żeby nie być zdana na tureckiego faceta, boyfrienda, na koleżankę, na jakiegoś tam opiekuna z pracy, który za mną, za mnie będzie sprawy załatwiał. Zawsze starałam się być od samego początku niezależna i myślę, że to też jest bardzo ważne, bo wtedy po pierwsze dużo szybciej możesz Turcję poznać od takiej prawdziwej strony, bo słyszysz, co ludzie o tobie mówią, do ciebie mówią, co między sobą rozmawiają, jak komentują pewne sprawy, możesz włączyć telewizję i zrozumieć wiadomości, już nie mówiąc o tureckich <laughs> serialach.
Także jest to bardzo ważne i dlatego ja nie wyobrażam sobie na przykład funkcjonowania w Turcji osoby, która przez lata, która zna tylko angielski czy rosyjski, a nie zna tureckiego. Wtedy będzie dużo trudniej i też twój obraz Turcji będzie w jakiś tam sposób zafałszowany, bo zawsze ten świat będziesz odbierać poprzez jakichś pośredników, którzy ci tłumaczą, że na przykład prezydent powiedział w wiadomościach to i to, ale no nie wiesz tak naprawdę jak było, bo to będzie trochę naciągnięte przez interpretację tej osoby, która ci to tłumaczy. I to dotyczy i prezydenta, i to dotyczy faceta na granicy, i osoby, która ci wystawia wizę, i pana w banku, i po prostu wielu innych rzeczy, że to nie jest zła wola, tylko wynika to z różnic takich językowych, no między słowami po prostu różne rzeczy zdarza się, że umykają. Prawdopodobnie może nie polubiłabym, prawdopodobnie może, nie polubiłabym tak Turcji, nie zaadoptowałabym się tak w tym kraju, gdyby nie to, że po prostu e, nauczyłam się języka i od razu wiele rzeczy, wiele dylematów dla mnie odpadło. I wiem, że ja po prostu zawsze sobie w tym kraju poradzę, bo jestem w stanie z każdym się dogadać. Okej, lepiej lub gorzej, z takim akcentem albo z innym, ale jestem w stanie się dogadać. Dobra, to co? E, Zachód słońca w Polsce już chyba nastąpił, bo widzę siebie na ekranie coraz ciemniejszą, więc pora, żebym e, skończyła całą przemowę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli wytrzymaliście całość, to kciuki przede wszystkim w górę dla Was. Jeżeli Wam się filmik podobał, to też poproszę o kciukasa w górę. Proszę też o komentowanie, ale uwaga, zauważyłam, że po, kiedy moje filmy zdobyły coraz więcej wyświetleń, zaczęło się pojawiać dużo jakichś głupich komentarzy. Ja jestem osobą kulturalną, dobrze wychowaną, jestem z tego dumna i dlatego będę na moim kanale tolerowała i zostawiała i odpowiadała na komentarze tylko i wyłącznie osób, które w ten sposób do tych reguł się dostosowują. Wszelkie inne będą od razu na dzień dobry leciały, albo będą banowane, albo będą usuwane w zależności od treści. Jeżeli macie coś fajnego do dodania, do zapytania, to zapraszam jak najbardziej. A uprzedzam, że jeżeli stęskniliście się, żeby za moimi plecami już były fajne widoki, w sensie mm, morze i e, słońce, to już niebawem, bo już niebawem będę w Turcji. Następny filmik będzie już na pewno z Turcji. Dziękuję bardzo za uwagę. Udostępniajcie, klikajcie na linki, które podaję pod filmem, bo tam się zawsze też dużo dzieje na moim blogu, czy na Facebooku, czy na Instagramie. No i görüşürüz. Do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć.